Siemano! Mocy zero masa huku, czyli montaż japońskiego wydechu w gruchocie kapitana. 3, 2, 1, żuberek i zaczynamy. Jako że w moim trupie niedługo kończy się przegląd, a łatanie dziury puszką po żuberku na niewiele się zdało, zostałem zmuszony do zakupienia tłumika, którego musiał robić mój sobowtór. A dlaczego? A o tym przekonacie się później. Do całej fuszerki podszedłem oczywiście profesjonalnie i przygotowany w czteropak żuberka oraz chiński zestaw kluczy zabrałem się za robotę. Pierwszym krokiem było odkręcenie czterech śrub mocujących tłumik do kolanek. Użyłem do tego manewru pierderjada kluczy 13, bo śruby już lekko obrobione, a przez moją ślepotę nie za bardzo mogłem utrafić. O ile te śruby bliżej belki poszły bardzo fajnie, to z tymi z tyłu nawalczyłem się około 20 minut. To, co właśnie widzicie, to przedłużka. Swego czasu używałem jej do wybijania śrub z resoru, a że używałem 5-kilowego pomocnika, musiałem oszlifować sklepaną końcówkę, aby weszła na klucz. Po odkręcaniu śrub kolanek przyszedł czas na odkręcenie obejm. Tu problemów większych nie było, ale zauważyłem, że nasi już byli, bo pod jedną ze śrub było najebane z 6 podkładek. Po odkręceniu czterech szpilek, które wystawały z bloku, zostały mi jeszcze dwie śruby ściągające obejmy. W tym przypadku używając materaca z mojej przyczepy, wyłożyłem się niczym foka na tafli lodu i popijając w międzyczasie żuberka, dokończyłem operację ściągania obejm. Po wyciągnięciu całego graciarstwa przyszedł czas na najgorsze. Jak niektórzy z was wiedzą, niczym ostatni debil, podczas ostatniej wymiany rozrządu przyspawałem tylnią belkę do karoserii. Patent wręcz genialny, ale niestety przy wymianie czegokolwiek robota wydłuża się z godziny do 6. Jako że obejmy już mamy ściągnięte, przyszedł czas na najgorsze, czyli myślenie. A że myślenie wymaga energii, to też otworzyłem drugiego żuberka. Niewiele trzeba było czekać, bo po paru łykach znalazłem rozwiązanie na moje problemy. Odszukałem swojej graciarni lewarek, który niedawno kupiłem, a że używam go prawie do wszystkiego, stwierdziłem, że do tego też się nada.
Tak, wiem, że mógłbym użyć kanału, ale mam zakaz. Po ostatnich moich wojażach podusiłem prawie rodzinę oparami z nitro i zakaz obowiązuje do odwołania. Czytaj do końca życia. Podczas podnoszenia mojego gruchota wymyśliłem sobie, że przeprowadzę test haka i łapę od lewarka podstawiłem bezpośrednio pod niego. Nie wiem w sumie, jak to się ma do ciągnięcia przyczepy, ale że byłem już lekko wcięty, mało mnie to interesowało. Podczas próby wyjmowania tłumika musiałem ponaginać nieco blachy, ale żeby nie była to robota bez sensu, stwierdziłem, że wygnę je tak, aby podczas jazdy kierowały powietrze na silnik, co doda pewnie ze 4 konie. Teraz zrobię sobie małą przerwę od ględzenia, bo walka z demontażem chwilę trwała, a w tym czasie otworzę sobie puszkę magicznego napoju.
Kolejny dzień zaczyna się. Wypijam jeszcze wina łyk. Na plażę idę kąpać się i czuję się jak młody Bóg. Pozwalam wodzie unieść się i nucę sobie cicho tak, bo chociaż nikt nie słyszy mnie i przypominam sobie smak. Wino, wino, wypij do dna. Słodkie wino każdy zna. Wino, wino pomoże ci. Wina, wina nalej mi. Wino, wino, wypij do dna. Słodkie wino każdy zna. Wino, wino pomoże ci.
Koniec przerwy, czas na składanie. A lekko nie było. Tłumik, który właśnie widzicie, kosztował całe 104 zł. Jakościowo wygląda całkiem nieźle, ale spasowanie jest nie do przyjęcia. Plan był taki, aby rozwiercić dziury, ale że włączył mi się tryb drwala, wspomogłem się toporkiem i na zasadzie właź głupi chuju wsadziłem wszystko na miejsce. Skręcanie było już bajecznie proste, a jedynym wyzwaniem, które mi zostało, było dopasowanie obejm, a z którymi nieźle się namęczyłem. Nie to, żebym nie wiedział jak, ale różnica między mocowaniem starego a nowego tłumika to jakieś 3 cm, w porywach do 4.
Zanucę sobie jeszcze raz. Wino, wino, wypij do dna.
Wino każdy zna. Wino, wino pomoże ci. Wina, wina
Po zamocowaniu obejm przyszedł czas na test. A test wyszedł żałośnie. O ile na jednym wylocie z cylindra jest idealnie i nie ma żadnych przedmuchów, to na cylindrze tym bliżej belki przedmuchy są i to takie, że podczas jazdy w maluchu można się udusić. Podsumowując całą fuszerkę, jest źle, choć mogło być dobrze, a jedyną pozytywną rzeczą w tej fuszerce był czteropak żuberka, którego już nie ma. Tą smutną wiadomością żegnam się z wami. Widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, do zobaczenia i pamiętajcie, nie polecam się.
Słodkie wino każdy zna. Wino, wino pomoże ci. Wina, wina nalej mi. Wino, wino wypij do dna. Słodkie wino każdy zna. Wino, wino.